Dzisiaj porównanie pięciozłotówki współczesnej z pięciozłotówkami, które były wybijane w latach 30. w dwudziestoleciu międzywojennym. Zaczynamy od pięciozłotówki z głową kobiety, która potocznie jest nazywana również Jadwigą bądź też Polonią. Natomiast uważam, że prawidłowa nazwa to po prostu głowa kobiety. Pięciozłotówka, rocznik 1933. Następnie mamy Piłsudskiego, ten typ monety był wybijany po roku 1934. Tutaj mamy konkretnie rocznik 1936. Następnie drugi typ Piłsudskiego, tak zwany orzeł strzelecki, rocznik 1934. Tutaj data obok głowy. Inny typ, jak widać, rewersu. I ostatnia pięciozłotówka, moneta okolicznościowa, port w Gdyni, 5 zł ze statkiem. 1936 również. Wszystkie te monety to monety srebrne, każda z nich ma 11 gramów i jest to srebro próby 750. Piękne monety z okresu drugiej RP.